6. Chmury szły naprzeciw siebie coraz groźniejsze. Była wszakże chwila, gdy zdawało się, że jedna drugą wyminie. Ta chwila przypadła zaraz po Wielkim Sejmie. Król i magnaci wyobrazili sobie wówczas, że ich krasomówcze popisy burze zażegnały. Triumfem urojonym byli upojeni i to może właśnie uczyniło ich niewrażliwymi na klęskę mieszczan warszawskich. Ludzi słabych, lękliwych, powodzenie czyni zuchwałymi. Gdy w Zygmunta wmówiono, że już rokoszanów lękać się nie potrzebuje, wydał w tydzień po zamknięciu Sejmu uniwersał, w którym nazywa ich tą tam gromadą. Zaledwie jednak położył na pergaminie swój podpis i kanclerzowi pieczęć przycisnąć rozkazał, nadeszły do Warszawy uniwersały rokoszowe, wypowiadające mu głośno posłuszeństwo. Zmienił się stan rzeczy, zmienił się i ton mowy królewskiej. W nowym uniwersale, dwoma dniami tylko od poprzedniego przegrodzonym, rokoszanie są już dla Zygmunta tą tam stroną. Nadzieja wiatrów pomyślnych zawiodła. Starcie się chmur stało się nieuniknione. Teraz należało już myśleć o tem tylko, w jaki sposób katastrofę uczynić możliwie najłagodniejszą. Za środek najpewniej wiodący do tego uznano przedstawiać się jak najgroźniej. Król był w ogóle mało wojowniczy, a raczej całkowicie ducha rycerskiego pozbawiony. Najczęściej, jak pod Chocimiem na przykład, żadna siła nie była w stanie sprowadzić go na miejsce zapasów wojennych. Teraz porzucił piłkę, klawikord, dłutka jubilerskie, przywdział półzbroję, otoczył się wojskiem koronnym i litewskiem, pozował prawie na Stefana Batorego. Najmilsze obcowanie Zygmunta było z hetmanami. Zwykły przedmiot narad – wojna. Wszystkie pisma datował z obozu. Nigdy droga do Moskwy, pod Smoleńsk, do Szwecji nawet, nie była przezeń na mapach studiowana z taką pilnością jak teraz. Wielokrotnie wyjeżdżony trakt z Warszawy do Krakowa. Ten trakt rad by był lotem ptaka przebyć, wiedział jednak, że mu na nim drogę zastąpią Zebrzydowski i Janusz Radziwiłł. Jak się przy spotkaniu zachować? Nad rozwiązaniem tego pytania pracowali codziennie król, wodzowie, rycerstwo. Jednego dnia złożono wielką radę, która była prawie radą wojenną. Prócz króla wzięło w niej udział 40 senatorów. Każdy doradzał co innego, ale w nawale zdań ważyły naprawdę dwa tylko głosy. Głosy mężów, ku którym wszyscy, nie wyjmując monarchy, ucho nakłaniali.
Różnili się ci mężowie już na pierwsze wejrzenie. Obaj byli w pełni wieku męskiego, ale na twarzy jednego, pobladłej i pożółkłej, malowało się cierpienie. Drugi miał twarz ogorzałą, pełną życia i zuchwałej niemal energii. Pierwszy uosabiał rozwagę, drugi męstwo. Tamten mówił spokojnie, słów dobierając, okresy cyceronowskie kształtując. Ten rzucał słowa jak kula, mało troszcząc się, jak wyglądają i gdzie padną. Rysy pierwszego były kształtne, wyraziste, lecz drobne. Pod małym orlim nosem układał się miękko wąs niewielki. Oko było raczej przenikliwe niż ogniste. Drugiego twarz tchnęła duchem rycerskim. Nos duży sterczał wydatnie nad bujnym, jeżącym się wąsem i takąż brodą. Oko wielkie, otworzyste, ciskało błyskawice. Pierwszy utykał na jedną nogę. Z kieszeni wyzierała mu zawsze pergaminowa okładzina książki. Wyglądał chwilami bardziej na szkolnika niż na rycerza. Drugi zdawał się wykuty ze stali. Rękę trzymał zawsze na głowicy miecza. Z jego czoła nie schodziła nigdy posępna, gromami brzemienna chmura. Były to temperamenty różne, wręcz sobie przeciwne, melancholik i choleryk. Trudno o zgodę wśród takich temperamentów. Nie było też harmonii pomiędzy mężami. Rozwaga spoglądała nieufnie na męstwo. Męstwo zżymało się na spokój i wyszukane formy rozwagi. Daleko było od tych uczuć do nienawiści, jednak ci ludzie nie lubili się nawzajem. Szeptano tu i ówdzie, że mąż gwałtowny zazdrości mężowi rozważnemu większych łask u króla, większej estymy u senatorów. Była to zwykła dworska plotka. Odpychały się tylko ich temperamenty. Charaktery odpychać się nie mogły, gdyż były jednakowo czyste i wzniosłe. W głębi duszy każdy z tych mężów żywił dla drugiego cześć głęboką. I nie mogło być inaczej, skoro jeden zwał się Żółkiewski, drugi Chodkiewicz. Na radzie właściwości obu hetmanów od razu zaznaczyły się wyraźnie. Żółkiewski zalecał dalsze pokojowe próby, wyprawienie poselstwa, które by do zgody nakłaniało. Chodkiewicz był za orężną i to natychmiastową rozprawą. Innego ja tu wyjścia nie widzę, wołał. Jeno żeby nas Pan Bóg szablą rozsądził. A skoro przyszło już naszej utrapionej Rzeczypospolitej na ten hak, że się krew bratnia polać musi, im rychlej się dostanie, tym lepiej. Wyciągniemy w pole zaraz, krwie pociecze mało. Zwlekać będziemy? Nie daj Bóg, aby się we krwi cały kraj nie skąpał. Może w gruncie rzeczy i Żółkiewski nie innego był zdania, ale sumienie obywatelskie i rozum polityczny kazały mu być do końca oględnym. Na wybuchy tamtego odpowiadał stale: przeciw sumieniu poszedłbym na braci. Przeciw sumieniu krew bym chrześcijańską przelewał.
Spokojne, lecz bystre jego oko dostrzegało, co przed Chodkiewiczem wrodzona zapalczywość zasłaniała. Niechęć wojska przeciw wyprawie bratobójczej. Groziło to w danej chwili następstwami jak najgorszymi. Na radzie przeważył wniosek Żółkiewskiego, aby przede wszystkim wybadać ducha armii, dla sprawy królewskiej całkowicie ją zjednać. Zaraz też on wyszedł, aby zebrać rycerstwo w wieniec. Chodkiewicz opuścił zebranie w gniewie, ledwie powstrzymując wybuch pasji. Czerwony, spotniały, z najeżonymi na brodzie i wąsach włosami, kazał sobie nalać potężny kielich tokaju i przyprowadzić jednego ze swych najognistszych koni. Kochał się w rumakach, które przy dosiadaniu toczyły pianę z pyska, kwiczały, wyrzucały ziemię zadnimi kopytami na kilka sążni wysoko. Wino wypił, na szalonym koniu po obozie harcować zaczął. Czynił to zawsze dla uspokojenia się. Widzowie trącali się łokciami. Do hetmana zwykła przystąpiła cholera, mówił jaki taki, usuwając się przed sadzącym szczupaki wierzchowcem. Zmykaj, komu żywot miły, ostrzegał inny, na stronę uciekając. Wreszcie gniew wraz z winem wyparowały ze łba bohaterowi. Osadził przed swym namiotem okrytego pianą rumaka, cugle rzucił stajennemu, szybko dysząc, z marsem na czole, wszedł pod dach płócienny. Nie był już straszny, ale był surowy, nieubłagany. Służba, sekretarze podkomendni schodzili trwożnie na bok przed jego brwią ściągniętą, wąsem najeżonym, oczyma błyszczącymi. Poszedł prosto do stołu, na którym sekretarz składał świeżo nadesłane papiery. Na samym wierzchu leżał gruby list zaadresowany pismem niewieścim. Hetman pochwycił list, rzucił się z nim na zydel, pieczęć drżącą ręką rozerwał. W miarę czytania zmieniał się wyraz jego twarzy. Rozsuwały się brwi, czoło wygładzało, na usta wychodził uśmiech łagodny, miły. Ze złożonego arkusza wypadła ćwiartka zapisana dużymi, niezbyt kształtnymi literami. Hetman podjął ją z pośpiechem wielkim, do oczu zbliżył. Dalibóg, rozczulony zawołał, toćże to hieronimkowe pisanie. Już też większej uciechy zgotować mi nie mogli. Daj wam Bóg zdrowie, skarby moje jedyne. Czytał, uśmiechał się, wąsa pokręcał. Patrzcież, patrzcie, pomrukiwał, jak to on już kształtnie piórkiem wykręca. Tego P i tego O nie powstydałby się sam skryptor królewski. Łebskie pachole. Znać, że swego dyscypuła ksiądz Jarmułtowski wspomagał. Zawżdyś pracowała tu i rączka mego synaczka najmilszego.
Uśmiechał się, uśmiechał. Nagle pochylił głowę, na papier kilka łez upadło. Choleryk, gwałtownik, postrach rycerstwa całego płakał, nie przestając uśmiechać się, a twarz promieniała mu jakby słoneczną glorią ozłocona. Uspokoił się wreszcie, łzy otarł, pismo żonine i synowskie ucałował i do szkatułki pięknie rzeźbionej zamknął. W tej chwili doniesiono mu, że szlachcic jakowyś, który na zdyszanym koniu do obozu przyjechał, widzieć się z nim żąda. Kto zacz? Spytał. Jeśli obcy, a niepewny, nie przyjmę. Chodkiewicz był podejrzliwy. Obawiał się skrytobójców. Ta obawa graniczyła u niego prawie z manią prześladowczą. Życzył sobie zawsze śmierci rycerskiej na polu bitwy z ręki jawnego wroga. Drżał jednak na myśl, że może, wedle własnego dosadnego wyrażenia, umierać kwicząc jak świnia zarzynana. Szlachcic miał kartę zalecającą od Boboli. Obawiać się go więc nie potrzebowano. Hetman zezwolił. Dwaj przyboczni wprowadzili do namiotu Zboińskiego. Posesor z Węgrzynowa był ubrany skromnie, prawie biednie. Miał na sobie zwykły kolec ze skóry łosiowej, buty po kolana z miękkiej, nieczernionej skóry, z ostrogami żelaznymi, u pasa szable, na palcu tani sygnet srebrny. Zbiedniał. Tego zaś zbiednienia były dwie przyczyny. Najpierw wszystkie czerwieńce, którymi wspomógł go syn, wydał na kupno gruntu od Drewnów. Następnie, naciśnięty przez dawnych wierzycieli, musiał stroje zbytkowne zafantować. Atłasowy żupan, czaple pióra, sygnet złoty powędrowały do Machabejów. U Boboli Zboiński był pokorny i płaszczący się. U Drewnów wyniosły i nadęty. W namiocie hetmańskim nową przybrał rolę, rolę pana brata, ceniącego nad wszystko równość szlachecką. Chodkiewicz po przywitaniu chciał zatrzymać ludzi swoich przy sobie. Przybysz, minę uroczystą nastroiwszy, suplikował uprzejmie, choć bez płaszczenia się, aby rozmowa odbyła się bez świadków. Salus rei publicae tego wyciąga, oświadczył przyciszonym basem. Ta formuła dla wszystkich wówczas była święta. Ustąpił przed nią i hetman. Zboiński przybywał w sprawie rokoszowej. Objawiwszy to wyraźnie i z naciskiem, zaczął rzecz od oświadczenia, że głos wszystkiej szlachty mazowieckiej, którą on w osobie swej przedstawia, domaga się orężnego zakończenia sporu. Żałosna to necessitas, zakończył, wzdychając. Cóż, gdy nieunikniona. Potem wspomniał jeszcze lekceważąco o opiniach przeciwnych i dodał, ramionami wzruszając, że je mogą mieć jeno tacy, co swą mądrość czerpią ex libro. Była tu zarazem i łakotka dla Chodkiewicza i pokazanie języka Żółkiewskiemu. Hetman przytakiwał, dobrze tym wstępem dla mówcy usposobiony.
Zboiński, odchrząknąwszy i czuba pogładziwszy, przeszedł do punktu drugiego. W tym punkcie uzasadniał konieczność takiego wzięcia się do rzeczy, przy którym wszystko zakończyłoby się bardzo szybko i z najmniejszym krwi bratniej rozlewem. Rozumie się, że Chodkiewicz z całego serca tę myśl pochwalił. Wszakże to była jego własna opinia, może nawet jego własnymi słowami wypowiedziana. Nierzadko ludzie płytkiego umysłu, ale sprytni, zdobywają sobie poklask mędrszych, ucząc się na pamięć ich słów i te słowa w chwili odpowiedniej powtarzając. Teraz następował punkt trzeci, najważniejszy. Co czynić, aby cel w punkcie drugim wyrażony osiągnąć? Odpowiedź na to główne pytanie przynosił właśnie ze sobą Zboiński. Hetman uszu ciekawie nadstawił, owszem wina kazał przynieść, aby rzecz tak wielkiej wagi łacniej przez gardło mówcy przejść mogła. Świadków rozmowa nie miała. Szlachcic mimo to przysunął się ze stołkiem tuż do hetmana i głosem przyciszonym w ucho samo kładł mu swe plany i argumenty. Chodkiewicz słuchał z początku z wielkim zajęciem, pochylony połową ciała ku mówiącemu. Potem wyprostował się zwolna, jakby stygnąc stopniowo w zapale. Słów ostatnich wysłuchał ozięble, choć uważnie. Twarz jego wyrażała zawód, zmieszany z niechęcią. Zboiński skończył i również się wyprostował. Więc zgoda? Spytał, zatapiając w hetmanie wzrok ostry. Ano, jeślić tego wymaga bonum publicum, salus rei publicae, poprawił szlachcic basem księdza celebrującego sumę. Czyń przeto, mości Zboiński, co ci się zda. Gdy dzieło ad finem doprowadzisz, wdzięczności naszej możesz być pewien. Szlachcic długi wąs na palcu okręcił, głowę pochylił nieco. Siła to będzie kosztowało, rzekł znacząco. Nie jeno zdrowia, czasu i bezpieczeństwa, ale ci gotowizny. Odpowiedzi nie było, dodał więc jeszcze: chudy pachołek jestem klejnotem, nie nadstawię. Wąs hetmański najeżył się. Uszczerbku mienia waszmościnego nie żądamy, rzucił Chodkiewicz. Liczbę podasz, zwróci się. Słowo hetmańskie najzupełniej Zboińskiemu wystarczało. Miał już, czego pragnął, mógł odejść spokojnie. Z Bogiem, mości hetmanie, rzekł przy pożegnaniu. Pod warką da Bóg, ujrzymy się. Z Bogiem, panie Zboiński, odparł Chodkiewicz. Na służby waszmościne czekać będziemy. Ledwie płótno za odchodzącym opadło, jednego z przybocznych przywołał i rozkaz rzucił prędki: do ostatnich czat odprowadzić. Oko mieć czujne na pana brata. Hasła obozowego nie zwierzać.